Trump może zamknąć stację benzynową Putina, jeśli faktycznie zechce. Polska walczy o powrót pragmatyzmu klimatycznego. USA wspierają czyste technologie węglowe. Jest 9 kwietnia 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Implozja naftowa Rosji może stać się faktem przez Trumpa. Ropa rosyjska tanieje przez wojnę celną Trumpa, zagrażając budżetowi Rosji, a sytuację mogą pogorszyć istniejące i potencjalne sankcje za brak postępów rozmów o Ukrainie. Mieszanka ropy Brent kosztowała 9 kwietnia o 6 rano czasu polskiego około $60 i potaniała w dobę o około $5 ze względu na kolejne cła wprowadzone przez administrację Donalda Trumpa względem Chin oraz groźbę ich retorsji. Według obliczeń Argus Media w portach rosyjskich cena mieszanki rosyjskiej Urals może wynosić około $52. Dalsza eskalacja wojny handlowej może ją zepchnąć poniżej 50, a nawet $40. Bank Goldman Sachs szacuje, że jeśli obecny trend się utrzyma, ropa Brent może stanieć do $40 za baryłkę. Jedyny czynnik, który może odwrócić obecnie trend, to porozumienia kończące wojnę handlową albo wstrząs geopolityczny, jak wojna z Iranem lub Tajwanem. Rosyjskie media przyznają się do problemu z depresją cen ropy. To poważny problem dla rozwoju gospodarczego Rosji i jej budżetu i nieuchronnie doprowadzi do zapaści kursu rubla, ostrzega dziennik rosyjski RBC. Szefowa Banku Centralnego Rosji Elwira Nabiulina poinformowała o ryzyku związanym ze spadkiem cen ropy. Bank jest na nie przygotowany i dalej monitoruje sytuację, powiedziała. Budżet Rosji zanotował w okresie styczeń-marzec deficyt 2,2 biliona rubli, wyższy od planowanych 1,2 biliona rubli. Przychody ze sprzedaży gazu i ropy były niższe o 9,8% i sięgnęły 2,6 biliona rubli. Ministerstwo Finansów obawia się dalszego spadku przez taniejącą ropę. Budżet rosyjski zakłada cenę Urals w wysokości średnio 69,7 dolarów za baryłkę, a w marcu było to średnio 59 dolarów. Ministerstwo Finansów Rosji przewiduje, że jeśli cena ropy pozostanie niska, będzie musiało uzupełniać budżet z Funduszu Bogactwa Narodowego gromadzącego przychody z węglowodorów, choć planowało tego nie robić w 2025 roku. W ostatnich dniach giełda rosyjska zanotowała 2 tygodnie nieprzerwanego spadku wartości. To najdłuższy okres tego typu od kryzysu finansowego w Rosji z 1998 roku.
Ironią jest fakt, że niechcący administracja Trumpa zatapia gospodarkę Rosji przez czysty brak kompetencji i może to być najlepsza puenta na temat jego absurdalnej wojny celnej, pisze Jason Corcoran w The Moscow Times. Obecne i potencjalne sankcje za inwazję Rosji na Ukrainie mogą pogorszyć sytuację. Stałe przedstawicielstwo USA przy ONZ orzekło, że ataki Rosji, jak ostatni, na cele cywilne w Krzywym Rogu, mogą zagrozić rozmowom pokojowym. Nie będziemy cierpliwi za długo w przeciągających się rozmowach i nie będziemy tolerować naruszenia zobowiązań, zadeklarowało. W ataku zginęło 9 dzieci. Dotąd USA we współpracy z Unią Europejską wprowadziły sankcje ograniczające handel ropą rosyjską. To embargo w Australii, USA, Kanadzie i Wielkiej Brytanii oraz częściowe embargo w Unii Europejskiej. To także cena maksymalna dostaw do krajów trzecich w wysokości $60 za baryłkę. Przy cenie Urals w okolicach $50 ma ona mniejsze znaczenie, ale zmusiła Rosjan do utworzenia tzw. floty widmotankowców szmuglujących surowiec rosyjski powyżej tej ceny. Ta flota również została objęta sankcjami zachodnimi i według Robina Brooksa z The Brookings Institution efektywnie blokują większość statków na Morzu Bałtyckim. Trump może zamknąć stację benzynową Putina, parafrazując cytat świętej pamięci Johna McCaina. Jeżeli spełni groźby i do końca zablokuje flotę widmo na Bałtyku albo wprowadzi cła 500% na odbiorców ropy z Rosji. Może także mobilizować kraje kartelu OPEC do zwiększenia podaży, o czym było w podcaście Energy Drink. Wówczas efekt ekonomiczny byłby jeszcze silniejszy. Nie jest jednak jasne, czy USA się na to zdecydują, pomimo sygnałów zniecierpliwienia w sprawie rozmów pokojowych. Świętej pamięci senator John McCain z Partii Republikańskiej ocenił w przeszłości, że, cytuję, Rosja to stacja benzynowa przebrana za państwo. Teraz ma ona problem z rentownością jej głównego produktu eksportowego. Czas na pozostałe informacje. Na początek z Polski. Polska walczy o powrót pragmatyzmu klimatycznego. Na spotkaniu wysokiego szczebla z Komisją Europejską przedstawiła potrzebę pragmatycznej walki o niższe ceny energii. Bruksela wciąż przekonuje, że wystarczy zmodyfikować dotychczasową politykę klimatyczną. Według informacji podcastu Energy Drink w Polsce pojawił się pomysł, aby rozliczać regionalnie rynek mocy i dzielić się mocami wytwórczymi z Niemcami, aby obniżyć koszty systemowe. To podejście wspierane na przykład przez brukselski think tank Bruegel. Blokada Greenpeace zatrzymała wydobycie węgla w Turowie. Działania aktywistów spowodowały wstrzymanie pracy koparki, co ma swoje konsekwencje w wydobyciu węgla, podaje PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. Aktywiści spędzili noc na koparce i protestują dalej. Bank Gospodarstwa Krajowego popiera energetykę jądrową. Podczas prezentacji nowej strategii wiceprezes Marta Postuła zadeklarowała, że bank podpisze się pod tym projektem.
Konfederacja Lewiatan chwali liberalizację ustawy o wiatrakach w projekcie zaproponowanym przez rząd w ostatnich dniach, ale ma zastrzeżenia. Po co jednocześnie stawiać nowe bariery, jak zakaz wiatraków w pobliżu lotnisk wojskowych czy absurdalny przepis o możliwej rozbiórce wiatraków stojących zbyt blisko dróg krajowych? Pyta Konfederacja Lewiatan na platformie X, a więcej można przeczytać na blogu. Teraz wieści z Europy. Bruksela może dokonać korekty polityki klimatycznej. Cel redukcji emisji CO2 o 90% do 2040 roku jest bardzo ambitny. Powiedziałbym, że nadambitny. Mówi Peter Liese, wpływowy członek największej frakcji w Parlamencie Europejskim, czyli Europejskiej Partii Ludowej. Austriacki Express przekonuje, że Komisja Europejska finansowała wycelowane kampanie lobbystyczne przeciwko konserwatystom oraz krytykom polityki klimatycznej w ramach programu LIFE. Peter Liese z EPL przyznaje, że doszło do oczywistych nieprawidłowości. Oni mogą to kupić. Możemy trzasnąć 350 miliardów dolarów w tydzień. Muszą to kupić i zobowiązać się do kupna takiej ilości surowców, powiedział Donald Trump o negocjacjach celnych z Unią. Powrót EastMed? Chevron przeprowadzi badania potrzebne do projektu gazociągu ze złóż Cypru na Morzu Śródziemnym na ląd w Egipcie. W przeszłości taką magistralą interesowała się Europa. Jeszcze wieści ze świata. Nowe przepisy administracji Donalda Trumpa mają według Reutersa utrzymać przy życiu istniejące elektrownie węglowe, dać prawo uznania węgla koksującego potrzebnego w sektorze stali za strategiczny i wycofać zakaz nowych licencji na wydobycie węgla w USA. Petrostate w tarapatach. Wenezuela ogłasza 60 dni stanu wyjątkowego w gospodarce w odpowiedzi na wojnę celną USA. Caracas obawia się globalnego kryzysu finansowego. Daje sobie narzędzia do ręcznego sterowania gospodarką. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj, następne oczywiście już jutro, więc zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.